A okazuje się, że pan zadzwonił, że w trakcie jazdy samochód po prostu zgasł i koniec. Jest problem z odpaleniem. Dzień dobry.
Witam. Witam.
To ten mikrokarek, po którego przyjechałem obejrzeć.
Pech się trafił, nie wiem, chyba rozrusznik wysiadł. Było dobrze, dojechałem. Na stację wyszedłem, przychodzę i klops.
Ale co, czyli... Aha. Nie odpuszczam tego tematu, bo zależy mi na tym samochodzie. Są do niego jakieś kluczyki, coś mogę poprosić?
Tak.
Bo ja rozumiem, że to nie jest tam kwestia, nie wiem, prądu zabrakło czy coś, tak?
Nie, po prostu przestał kręcić nagle.
Okej.
Czyli chyba rozrusznik raczej.
Dobra. Nawet wyświetlacz działa, proszę bardzo.
<laughs> Nie, no mówię, to wszystko działa. Oprócz rozrusznika, no.
Wiatr jest. Oprócz jeżdżenia. Wszystkie funkcje, tylko nie jeżdżenia, tak? Jezu, to jest... A no tak, dobra.
Żeby to... Tak, manual to można byłoby pchnąć.
To wygląda, jak on by w ogóle prądu chyba nie miał. Elektryka działa szyb? Może pan zabrać na sekundę?
Tak, szybki działają, no to...
Dobra, ale czyli prądu jakiegoś on tam ma, bo tutaj nawiewy działają.
Nie, normalnie jeździłem, dojechałem, wyszedłem tylko na chwilę, przychodzę i już nie chciał zapalić.
Ale do tego czasu wszystko jeździło, tak?
Jestem z niego bardzo zadowolony. Szyber tak działa, ręczny oczywiście, tu jest do maski ewentualnie i tu taki jest, <laughs> do bagażnika jest troszeczkę za plecami.
Aha, tu. W sumie bogato wyposażony. Ma prawie że automatyczną <laughs> skrzynię biegów, trochę w cudzysłowie. Ma elektryczne szyby i naprawdę wygląda nieźle. Na upartego to mam takie wrażenie, że on jest tak lekki, że zapchałbym go do domu po prostu. Jakbym bardzo się uparł. Że to można go tak hop, siop i zabrać na plecy, wrzucić i...
No bo to tak, no taki leciutki jest samochód. Dlatego dużo nie pali.
Człowiek tak z przyzwyczajenia czasu, jak w normalnym aucie, to aż pół samochodu zafalowało.
Nie no. No. Dlatego już nic nie mówiłem.
Dobrze, że mocniej tą klapą nie trzasnąłem, bo jeszcze musiałbym zapłacić za urwanie klapy.
Silniczek malutki, oszczędny.
No to na pewno, wygląda jak silniczek od kosiarki.
No chciałem powiedzieć, odkurzacz można sobie z tego zrobić w razie czego.
Tak, jak się nie ten... Tylko najgorsze jest to, że to najpierw trzeba go uruchomić, żeby móc zrobić z niego odkurzacz. Zachowuje się w sumie tak, jakby nie miał prądu, więc zaraz spróbuję odpalić go z kabli.
Nic z tego.
Nie, to albo jest coś w przekaźnikach, albo jest coś w samym rozruszniku. Generalnie rzecz biorąc, muszę tanio go kupić. Tak mi pan powiedział, to jakie pieniądze trzeba za niego dać w tym stanie?
No ja go wystawiłem za 23.
Ale sprawnego.
Wiem, że już ta cena nie wchodzi w rachubę. Co pan proponuje?
17? 17 tysięcy. Ja wiem, że to jest bardzo niska oferta, ale tak naprawdę nie mam pewności, co w tym samochodzie nie działa. Uwaga, będę zamykał.
Za mniej niż 20 nie sprzedam samochodu, który może kosztować grubo ponad 30. No nie, ta cena nie. Wie pan co? Ja go mam kolegę z lawetą, przyjedzie, zobaczymy. Dwie dychy to jest takie absolutne minimum.
18?
Nie, nie, zaciąłem się na 20. Samochód jest, może nie jest zbyt wyględny, ale naprawdę się super jeździ. Pierwsza awaria od wielu, wielu lat.
No dobra.
Ma prawo się zepsuć, no to tylko samochód.
No, wiem, ale ja nie chcę ryzykować. No nic, dobra.
Uszanowanie.
Dzięki bardzo.
Miło, miło, że pan przyjechał.
Spokojnego dzionka.
Dziękuję, do widzenia.
Przemek próbuje rozwiązać niespodziewany problem.
Jezu, no przecież nie będę... <laughs> Co jest jakiś Sanok? Z całym szacunkiem dla Sanoka, ale to jest strasznie daleko. Sędziszów, równie daleko, to tam Huta jest. Ja się okaże, że jestem skazany na tamten samochód i koniec. Tutaj nic nie wymyślę. Nie lubię takich sytuacji, nie lubię być postawiony pod ścianą.
Halo?
Witam serdecznie, Przemek z tej strony. Przed chwilką, dosłownie 5-10 minut temu oglądałem ten samochód.
A witam.
Wie pan co, zagram w otwarte karty, jeżeli to panu nie przeszkadza. Powiem tak. Generalnie kupiłbym ten samochód, jeżeli, no muszę tutaj jakby uwierzyć panu, że ten samochód był sprawny, jeżdżący i w ogóle wszystko było tak, jak miało być, ale nie dam za niego więcej niż 19. Jak zgodzi się pan na 19, to jeszcze dzisiaj laweta po niego przyjedzie, będziemy mogli się rozliczać i załatwię ten temat. Wprost, prosta sytuacja.
Wie pan co? Też to w sumie przemyślałem. Trochę mi go szkoda, ale w sumie co ja będę się z nim bawił. Dobra, 19, 19 przyklepane.
19? Dobra, to ja tutaj na to miejsce, gdzie on stał, przyślę lawetę, dam znać o której godzinie, co ja, chłopaki to wszystko tam wezmą, a ja w międzyczasie przelewem to rozliczę, dobra?
Dobra, ja tu jestem. Dobra.
No dobra.